Siema, jeszcze przed chwilą chciałem wam powiedzieć, że generalnie karnety również się wliczają do kodu twórcy, także zanim kupicie karnet, pamiętajcie, aby wpisać kod waszego ulubionego twórcy, w moim przypadku jest to kod Weziv. No i generalnie każda osoba, która wyśle screenka, że wpisała ten kod na mojego Discorda, zostanie pozdrowiona w następnym odcinku, dosłownie każda, oraz dodatkowo dodam ją do znajomych. Także polecam wpisać ten kod. Ponadto zapraszam na mój drugi kanał, ponieważ tam jest naprawdę jeden z najlepszych moich odcinków. Także generalnie mój kanał vlogowy jest oczywiście w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Zapraszam mega serdecznie na ten kanał, ponieważ tam wyszedł odcinek naprawdę, naprawdę kozacko. A w dzisiejszym filmie przetestujemy sobie lifehacka na szybkie wbicie czempiona, na powrót tak jakby starej mapy oraz oczywiście na darmowy karnet bojowy. W sumie to na 30 tysięcy fałdolców, no ale z taką kwotą na pewno starczy. Zapraszam do kliknięcia w ten czerwony guzik tam na dole oraz każdy komentarz o treści karnet serduszko, ja także piszcie w komentarzu karnet, a ja wam przypnę serduszko. No i oczywiście zapraszam już do filmu. Dobra, a więc generalnie to teraz lecimy sobie wykonać pierwszego lifehacka, no i go sobie wykonamy na arence solo. Jest to lifehack na szybkie zdobycie punktów, na szybkiego czempiona. No i myślę, że w kolejnym sezonie wam się to może serio przydać, dlatego myślę, że to będzie dobry lifehack na rozpoczęcie odcinka. Także dobra, kliknijmy sobie rozpocznij rozgrywkę już teraz. No i generalnie lifehack polega na po prostu znalezieniu idealnej kampy, dzięki czemu będziecie mogli całą gierkę przekampić, no i tak naprawdę no możecie sobie odejść od komputera, a punkty wam się będą same w sumie wbijać. Także jest to coś idealnego. No w sumie jeśli ktoś za dobrze nie gra w Fortnite, no to tak szybko mega zdobędzie czempiona. Poza tym jest to szybsze od zwykłego zdobycia czempiona. Także co, no generalnie myślę, że naprawdę jest to mega fajnie. O nie, ja z ostatniego odcinka z lifehacków nie zmieniłem ustawień w Fortnite, bo ja to nagrywam w ten sam dzień. I teraz powinno być git? Chyba, halo, a nie, bo ja nie mam interakcji teraz zrobionych. Dobra, no mamy ogarnięte już. Dobra, no to teraz musimy znaleźć tą miejscóweczkę, także to wygląda mniej więcej tak, że mamy tutaj taki domeczek. Czekajcie, może tutaj, o, tutaj widzę to już. No i generalnie tutaj po prostu mamy coś takiego. My sobie robimy tak, tak, robimy tak. Tylko, czekajcie, musimy to jakoś rozsądniej zrobić. No i w tym momencie możemy się tutaj skampić, no i raczej nikt nas nie powinien zobaczyć. No i możemy pójść do dwóch, możemy sobie nawet coś takiego zrobić. No naprawdę jest mnóstwo zastosowań na tą kampę. No i generalnie jest ona naprawdę, naprawdę fajna. No i w sumie no to możemy się nawet skampić, tutaj zrobić sobie przejście w tej kampie, ponieważ można zrobić coś takiego. I tutaj na przykład sobie zrobić przejście. Jeśli będziecie chcieli się postarać i zdobyć po prostu szybko jakieś punkciki na arenkę, no to jest to idealny lifehack. No a teraz przejdźmy oczywiście do kolejnego lifehacka. Dobra, a więc generalnie może nie do końca to jest lifehack, to co wam teraz pokażę. Jednak jest to coś dla starszych graczy, w sensie dla graczy, którzy od dawna grają w Fortnite'a. No generalnie dzięki temu lifehackowi powrócimy troszeczkę tak jakby na starą mapę, coś takiego.
No generalnie będzie to mapka Loot Lake'a, tylko że na trybie kreatywnym, także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, także już nas właśnie wczytuje do trybu kreatywnego. Dobra, jesteśmy już na trybie kreatywnym, no i standardowo 400 pingu, no ale to już standardzik. Dobra, tutaj mamy oczywiście tą mapkę, no i tutaj musimy wczytać ten kod, który tutaj dam, czyli 90 14 70 43 i 37 96. No i jest to OG Loot Lake, tak jak widzieliście. No i generalnie jest to mapka, dzięki której powrócimy sobie tak jakby na Loot Lake'a. Co jest? Dobra, rozpocznijmy. Ej, to jest 1 do 1 chyba. To jest 1 do 1 Loot Lake. Ej, widzowie, to jest 1 do 1 Loot Lake. Jak kiedyś był. Dosłownie 1 do 1. Nie. Ej, co jest? To jest jakaś wyrwa, gdzie nas zabierze? Tutaj możemy się przeteleportować, ale super. I tutaj mamy... Nie, ej, to jest serio 1 do 1 Loot Lake. To jest serio 1 do 1 Loot Lake? Autentycznie to jest normalnie Loot Lake, taki jaki był zawsze. Ale to jest super. A tutaj nie ma gdzieś więcej takich na przykład teleportów, żeby się poteleportować? Nie, jest jak w prawdziwym Loot Lake'u. No nie, na prawdziwym Loot Lake'u jeszcze troszeczkę się wolniej szło. Pamiętam, że nie lubiłem za bardzo przechodzić przez Loot Lake. No bo się strasznie wolno właśnie szło przez to. Ale tutaj na przykład lubiłem lądować na tym domku mega, bo tutaj na dole było właśnie tak. Było tutaj skrzyneczka, zawsze tutaj brałem skrzyneczkę i tutaj leciałem od razu, bo tutaj ludzie zazwyczaj lądowali. No i tutaj cyk cyk i po sprawie. Ej, naprawdę to było mega super. To był jeden z lepszych czasów Fortnite'a moim zdaniem z tymi kuleczkami, naprawdę. To było tak super. Ale super to wygląda. Ale to jest super, naprawdę widzowie. Widzowie, naprawdę super jest ten lifehack, ale przejdźmy już może do kolejnego lifehacka, także przejdźmy do kolejnego lifehacka. Dobra, a więc to jest to, na co chyba wszyscy czekali, czyli jest to błąd, no lifehack właściwie na darmowy fałdolce, na 30 tysięcy darmowych fałdolców, a co za tym idzie darmowy karnet bojowy w następnym sezonie, ponieważ jak widzicie ja to nagrywam jeszcze w poprzednim sezonie, także przetestujmy sobie tego lifehacka, ponieważ w teorii przez jakiś kod twórcy będziemy mogli zdobyć darmowe fałdolce, także zobaczymy, ponieważ lifehack wydaje mi się, że jest mega, mega warty uwagi. Także jaki to był kod twórcy, tylko sobie wezmę i go skopiuję. Dobra, wejdźmy sobie w sklep z przedmiotami, no i wpiszmy sobie tutaj ten kod twórcy, no i kliknijmy potwierdź. Zły twórca? A czekajcie, na pewno dobry kod wpisałem? Nie no, na pewno dobry wpisuję. Nie ma, nie działa, a czekajcie, a jakbyśmy zrestartowali grę? Czekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy, no to zrestartowaliśmy grę, no to wejdźmy może jeszcze raz do Fortnite'a. I teraz wpiszmy ten kod.
No nie działa, a czekajcie, a weźmy zmieńmy po prostu może na Stany, ponieważ może to jest ze Stanów kolega, no to może tylko w Stanach działa, no nie wiem, weźmy, zmieńmy i oczywiście wybierzmy tryb gry, żeby odświeżyć Fortnite'a. Klikam w sklep z przedmiotami, no i wpisujemy kod. No i nie działa, a czekajcie, a może na ratowaniu świata by zadziałało? Zobaczmy na ratowaniu świata, może na ratowaniu świata coś zadziała? Może dostaniemy jakąś nagrodę? Może wejdziemy na ratowanie świata i tam milion fałdolców będzie, no dobra, zobaczymy, zobaczymy. Ty, a dobra, bo nagroda dzienna, zapomniałem. Dajmy ten kod twórcy. No nie działa, ale czekajcie, no to wejdźmy może na tryb kreatywny. No i zobaczymy. No fałdolców nie dostaliśmy, skina nie dostaliśmy chyba. No tutaj to jest nic nowego. W sensie, no w teorii nowe to są rzeczy, ale to nie są rzeczy, wiecie, takie, które byśmy chcieli. Także, no niestety chyba ostatni lifehack po prostu nie zadziałał. Także, no niestety ostatni lifehack po prostu nie działa. Dobra, więc to było już na tyle w tym filmie, także co? Polecam wpisywać mój kod, czyli oczywiście kod Weziv w sklepie w Fortnite, jeśli chcecie mnie wesprzeć. No i generalnie każda osoba, która wpisze ten kod, zostanie pozdrowiona na następnym odcinku oraz dodam do znajomych, jeśli wyślę screenka na Discorda, do którego link oczywiście jest w opisie. Także polecam, zapraszam również na mój drugi kanał, ponieważ jest tam naprawdę, naprawdę mega, mega kozacki film. No w sumie jeden z najlepszych, albo nawet najlepszy film, jaki kiedykolwiek nagrałem. Więc zapraszam, link w przypiętym komentarzu oraz oczywiście w opisie, zapraszam serdecznie. Zapraszam również do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do zostawienia łapki w górę. Zapraszam na mojego Instagrama OSWT, ponieważ tam niedługo naprawdę nowe zdjęcie. No i jeśli ktoś jest zainteresowany, jak wyglądam, no to zapraszam na tego Instagrama. Zapraszam do zostawienia łapki w górę z dzwonem, każdy komentarz o treści karnet serduszkuję, także piszcie w komentarzu karnet, a ja wam przypinam serduszko, zostawcie łapkę w górę z dzwonem, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć!